Jest piątek, 3 grudnia, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska, przed nami wieczór z grami Lotto. W tym roku padło już 80 wysokich wygranych w Eurojackpot. Wśród nich znalazła się najwyższa w historii gry w Polsce. Gracz w powiecie bieruńsko-lędzińskim wygrał ponad 206 milionów złotych. Z taką wygraną można nabrać wiatru w żagle, spełniać marzenia swoje i swoich bliskich. Dlatego naprawdę warto przyjść do punktu Lotto lub wejść na stronę lotto.pl i zagrać. A jakie liczby padły w dzisiejszym losowaniu Eurojackpot, dowiemy się już za kilka minut. Zanim przejdziemy do dzisiejszych losowań, chciałabym powiedzieć, jakie pieniądze można wygrać w jutrzejszym losowaniu Lotto. Tym razem pula na wygrane pierwszego stopnia może wynieść nawet 10 milionów złotych. A dopłacając złotówkę do zakładu Lotto można wygrać milion złotych w Lotto Plus. W Multi Multi, typując 10 liczb z opcją plus i zaznaczając dziesięciokrotną stawkę, można wygrać aż 25 milionów złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 22, 14, 40, 2, 61, 66, 23, 67, 8, 46, 55, 68, 27, 30, 35, 78, 65, 15, 5, I liczba 31. Ta liczba jest plusem. Najwyższa piątka w Mini Lotto w listopadzie padła w Białymstoku, wyniosła ponad 354 tysiące złotych. Gratuluję i zapraszam na dzisiejsze Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Wylosowane liczby to 7, 21, 19, 32, 30. 2 miliony złotych. Takie pieniądze można wygrać w Superszansie. Wystarczy aktywować jej siedmiocyfrowy numer znajdujący się na kuponach wybranych gier Lotto. Koszt aktywacji to tylko 2 zł, a oto wylosowane cyfry w Superszansie. 5, 2, 0, 5, 1, 4, 9. Gratuluję wygranych. W kaskadzie główna wygrana to 250 tysięcy złotych. Można ją wygrać nawet dwa razy dziennie. Warto więc spróbować szczęścia, a najlepiej wejść na stronę lotto.pl i zagrać. Losujmy. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 5, 4, 7, 14, 15, 16, 10, 23, 8, 3, 9, 24. W Eurojackpot trzeba wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 z 10. Dzięki temu można wygrać niewyobrażalnie wielkie pieniądze. Dziś do wygrania było aż 200 milionów złotych. Powodzenia!
Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną 20 a 21 w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: 2, 5, 23, 13, 15 oraz 8, 6. Gratuluję wygranych. I przechodzimy do losowania ekstra pensji. W zależności od stawki w grze można wygrać nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby 4, 31, 8, 30, 21. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra pensji jest liczba 3. Czas na ostatnie losowanie wieczoru, czyli ekstra premię, w której wygrać można jednorazowo 100 tysięcy złotych. Aby wziąć udział w losowaniu, należy dopłacić złotówkę do zakładu ekstra pensji. Losujmy. Losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Następuje zwolnienie blokad i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby 7, 8, 32, 15, 3. Ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba 1. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie można też grać w gry Lotto Online. Na przykład w Eurojackpot, w którym za tydzień do wygrania będzie 260 milionów złotych. Zachęcam do gry i życzę jak największych wygranych. A na kolejne losowania gier Lotto zapraszam serdecznie w imieniu Agaty Jasińskiej już jutro o godzinie 14. Dobranoc.